Dzień dobry, witam. Mamy godzinę przed szóstą i lecimy z tym. Od razu sobie to rozplandekuję, żeby gdzieś tam później na poboczu nie zwijać plandek. Najpierw sobie odpalimy Johnny'ego, żeby się grzał i ciśniemy. Miałem w planach gdzieś tak z pół godziny wcześniej, ale nie będę ukrywał, ale mi się zaspało. No i startujemy. Plus minus mam 15 minut opóźnienia, bo już powinienem być na miejscu. No ale zobaczymy, może nie będzie takiej tragedii. Chyba mam ciutkę więcej niż wczoraj na zestawie. No i wczoraj wieczorkiem jeszcze sobie trochę Johnny'ego ogarnąłem. Szyby między innymi powymywałem, bo już naprawdę była tragedia.
Dobra, pyrkamy pomału, daleko nie jest. Widzimy się na miejscu. Zobaczymy, co tam się dzieje. Może będę miał pole position. No i jestem. Sytuacja wygląda tak, że przede mną jest plus minus 15 ciągników. Także jednak chwilę postoimy. No i moje założenia, że się spóźniłem te pół godziny, zbyt wiele by nie dały, bo tam chyba te pierwsze ciągniki to były zostawione na noc. Także tak. A i za mną już słyszę też coś drogą jedzie, także ludzi trochę będzie. No i wracam już do domu. W sumie na placu nic nie nagrywałem. Straszny kocioł mają w tym roku tam, na tym skupie. Muszę sobie porównać gęstości, jakie były we wczorajszym transporcie z tamtej działki, bo wydawało mi się, że objętościowo tego zboża tutaj mam więcej na tych przyczepach, natomiast wyszło mi 150 kg mniej ten transport niż było wczoraj, także trzeba to sobie porównać. Wracam na gospodarstwo, jakiś obiad, bo jeszcze dzisiaj nic nie jadłem i lecimy dalej. Myślę, że jeśli dobrze będzie szło, to dzisiaj koniec. W ogóle myślałem od rana, że jest piątek, a jest dzisiaj sobota. I po cichu liczyłem. Chociaż nie, no nie nakosilibyśmy. Nie wjechałbym na plac już mimo wszystko dzisiaj. Nawet gdyby to był tydzień, bo do 17 przyjmują, zanim nakosili, zanim z kolejki bym wjechał, to by się raczej nie udało. No więc będzie musiało to stać na przyczepach do poniedziałku. I tyle. Wracam i ciśniemy dalej. Zapraszam na dalszą część filmu.
No kurwa, do południa wszystko dobrze szło. Zjadłem obiad i chuj kurwa. Pizda jebana. Co za kurwa dziadostwo jebane. Możemy zaczynać.
Także awaria zażegnana. Miejmy nadzieję. No tutaj na tym kawałku ta pszenica wygląda obiecująco. To też jest pole po kukurydzy. Mam nadzieję, że no koło szóstki też tutaj będzie sypać. Dzisiaj na skupie miałem okazję troszeczkę porozmawiać z innymi tutaj rolnikami z okolicy. To znaczy porozmawiać to może za dużo powiedziane. Po prostu usłyszeć opinie innych też, co tam, kto tam miał. No i różnie to bywa. W okolicy mieliśmy wiosną te silne przymrozki takie i dużo pól było po prostu wymrożonych, przemrożonych, czy jak to tam nazwać. I tam gościu opowiadał, że mu z takiego kawałka 2 tony tylko sypie, gdzie tam faktycznie mu ten mróz narobił szkód. Inni gdzieś tam mówią, że 8.
Te lepsze kawałki. Tak więc jeśli będzie tutaj szóstka, to jest dobrze. Z tamtego kawałka też wyszła mniej więcej szóstka, czyli jest dobrze. I z tego kawałka po burakach myślę, że gdzieś tak plus minus 4 tony w tym roku. Tutaj się nie dziwię, że plon jest niższy akurat na tamtym kawałku, a tu i tam może być koło szóstki. Zresztą zobaczymy na sam koniec, jak się wszystko podliczy. Godzina 18:15, idę właśnie obrządzać. Tutaj tato sobie będzie na spokojnie kosił. I tyle. No raczej wszystkiego chyba na te zestawy nie zmieścimy, bo tam na wywrotce mamy też nasypane to, co zostało z tego kawałka po burakach. Jutro ten najbliższy skup, gdzie dzisiaj byłem, jest zamknięty. I zastanawiam się, czy nie pojechać po prostu gdzieś dalej, tak żeby to jutro rozładować. Jutro niedziela. I mieć wolne przyczepy, żeby dokończyć tutaj ten kawałek. I wstępnie tato też się umówił z jednym klientem na koszenie. 4 hektary. Też niby jutro tam mają działać. Byśmy w zasadzie mieli po żniwach. No i my pomału kończymy. Już niedużo tutaj zmieścimy, więc trochę w polu nam zostanie. No i z tego kawałka, tutaj właśnie z tej euforii, z tej odmiany, zostawiamy sobie 2 tony do siewu. Także akurat może faktycznie to, co w polu zostanie, co się nie zmieści. Chociaż nie, no więcej niż 2 tony zostanie w polu. Także taki paseczek zostawiamy. Już niewiele nam się zmieści, więc tato pojedzie w tamtą stronę i już z powrotem nie będzie kosił, tylko wróci tutaj się wysypać. Tak czy siak by się tutaj wracał, bo polniaczkiem zjeżdżamy prościutko na podwórko, można powiedzieć. Także tak i tak by tutaj jechał.
No i zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja, czy będę jutro szukał, gdzie to sprzedać, czy będziemy jutro kosić, <laughs> można powiedzieć, bezpośrednio do big bagów. Ewentualnie jest jeszcze taka opcja, żeby rozładować jutro tą D50 w baksy, zrzucić te 2 tony i zobaczymy, ile by tutaj nam zostało. Może akurat by się zmieściło i by dosypał. Dobrze by było mieć to już po prostu z głowy i brać się za słomę. Potem uprawki, poplony, orki, zasiewy. Chwila, moment i znów żniwa. Dobra, koniec końców za chwilę zobaczymy, ile tego wyszło. I będziemy się pomału żegnać na dzisiaj. Kolejny vlog z kolejnego dnia będzie. No tak plus minus te 12 ton też tutaj będzie. Na by, bo z cy to nie ruszymy. Jeszcze to zaplandekujemy.
Czekaj, to myśl tak.
Jakbyś poszedł do tyłu.
Czemu? Jak mogę?
Nie, no to dobrze, no tak.
No tak.
To coś ty się tam przymierzał rzucać.
No bo nie wiem, właśnie od tyłu, ale z tamtej strony, po przekonnej bym musiał iść. No.
Wejdź na pół tego.
Do połowy, no. Muszę z tamtej strony pójść. Dobra, by przez noc nie zdmuchło.
Tutaj pomogę ja.
No.
Też mogłem, tylko mi się nie chciało.
A jakoś tu z boku chyba. Jakoś z boku chyba do czegoś było tu łapane. I tyle.
Dobra,
Na dzisiaj.
Nazywasz tam?
Mhm. Za te gwoździki pod spodem, co są te haczyki takie. Zwiać to chyba nie zwieje.
A ty żeś tutaj sobie wjechał i jak ja jutro kombajnem wyjadę?
No to rano wyjadę na łąkę, tak żeby teraz nie stał. Chociaż i tak wszystko przecież jest kurde.
Ale złodziej może mieć tak, wiesz. Na podwórko nie będę wchodził.
Niby... No właśnie. Złodziej z zasadami. Wszystko śmieci pozabierać. Tymbarki, jogurty. Także do jutra. W sensie do następnego, no ja jutro będę nagrywał. Nara.